Hej, kochani. Cudownie jest ten ocean tutaj. Ale przybliżenie. Trafiłem na szybsze zejście do morza, do oceanu właściwie. Znalazłem, że nie ma tak daleko. Jest fajnie. <laughs> Trzymajcie się, kochani. <laughs> Już mi się polepszyło troszkę z humorem. Byłem zły na siebie bardzo. Czasami człowiek się wkurzy na siebie i potem, potem jest zły na siebie. No nie jestem zły na nikogo właściwie. <clears throat> Tylko na siebie. <laughs> Tak to wygląda. Tak wygląda życie <laughs> w Maroku od kuchni. To jest takie miejsce jakby portowe. Mm. No tam jest jakiś port. Dostarczają towary, przywożą. A tam jest miejsce plaży, gdzie wczoraj byłem. Gdzie się rozbijały fajnie plaże, raczej ten fale. To jest dość spory kawałek. Tutaj jest tak spokojniej, mniej ludzi. Cudowny czas. Szedłem sobie posiedzieć, trochę pomedytować nad plażą. <laughs> Także życzę Wam, kochani, miłego dnia. Dużo spokoju Wam życzę. Dziękuję za wszelkie wsparcie od istot, które mi wpłaciły pieniądze na zrzutkę, na to, żebym wrócił do domu. Już się nie mogę doczekać, kiedy będę mógł wrócić do domu. <laughs> No, to jest bardzo ważne teraz dla mnie. Dziękuję Wam, kochani, za wsparcie. Postaram się jakoś odwdzięczyć później, jak wrócę. Wszystkiego dobrego, kochani. Słuchajcie się szum fal. Okej.
Wszystkiego dobrego, kochani. Nagram drugie nagranie z samym szumem fal, żeby się nie musieli słuchać mojego gadania. <laughs> Wszystkiego dobrego, pa pa.